Słuchajcie, słuchajcie, jest naprawdę bardzo późno, ponieważ jest godzina 12 w nocy, czyli po prostu godzina 24 i ziomki, jakby może nie dla każdego to jest bardzo późno, ale uznajmy, jest to dosyć późna godzina, o której większość osób już normalnie sobie w gry nie gra. Szczególnie myślę tutaj o takich młodszych osobach, a dzisiaj jestem na serwerze widzów, na którym jest ich około, nie wiem, może 7, może 10, może 5, nie liczyłem, ale sobie na pewno tego jakąś listę zrobimy. I ziomy, słuchajcie, wbiłem na ten serwer o 24 w nocy, myśląc, że tu już nikogo nie będzie, bo chciałem zrobić odcinek, w którym wybudowałbym sobie jakiś tutaj domek, jakoś bym tutaj zamieszkał. Oczywiście taki odcinek będzie, więc koniecznie, ale to koniecznie subskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ale niestety okazało się, że jest tu jeszcze jeden mój widz i jest naprawdę z tym trochę problem, bo niby chciałbym coś tutaj robić, ale z drugiej strony jak on wbije i tu mnie zobaczy, może być problem. A ja na razie nie chcę im się po prostu tutaj ujawniać, więc teraz bierzemy potkę na niewidzialność i znikamy. Dobra, więc pijemy sobie już poteczkę i zaraz obczaimy, gdzie jest ten widz, gdzie jest kopcik 2007.pl. Nie wiem, czy oni już wiedzą może z filmików, że ja jestem na tym serwerze, ale <laughs> nawet się nikt nie szczaił. Jak widzicie, wbiłem po prostu na serwer. Tutaj nie piszę, że ja wbiłem, ale nikt nic nie napisał. Po prostu nikogo nie mam. W dodatku sprawdziłem listę operatorów tutaj serwera. Jestem jedynym operatorem, czyli jedyne co, żeby ktoś mógł się dowiedzieć, że ja tutaj mam operatora, cokolwiek tutaj robię, jest to, że po prostu musiałby wbić na konsolę jakoś serwera, a nie wiem, czy ktoś to może ogarniać, więc ziomki, serio, jest naprawdę zabawnie. Ale nie powiedziałem wam jeszcze, co będziemy w dzisiejszym odcinku tak właściwie robić, więc ziomki, słuchajcie, zaraz obczaimy sobie, gdzie jest ten widz, może go jakoś śmiesznie potrolujemy, może coś fajnego tutaj jeszcze mu zrobimy, że będzie naprawdę mega zdziwiony. No i tak, pierwsza sprawa to jest tutaj jakiś nowy budynek, tutaj mamy ogłoszenia, do ślubu przygotowują się Pati Patka i ty, Mony, ty, okej. Pogrzeb papugi Joasi odbył się w ubiegłą niedzielę. To wszystko. Czyli tutaj jest jakiś budynek. Co to jest? Ej, to jest coś, co wygląda jak takie miejsce, jakby gdzie się ludzie żenią. Ej, autentycznie to wygląda w ten sposób. To jest ciekawe. Ej, to później sobie zwiedzimy jeszcze bardziej dokładnie całe miasto, ale teraz przechodzimy chyba do tej głównej części odcinka. Ej, ziomy, jakby nie wiem jak to powiedzieć, ale przejrzałem to miasto całe dokładnie. Tam byłem, tu byłem, nawet na tym jachcie, który gdzieś o tam jest, też byłem, wszędzie tutaj normalnie byłem i tego gościa nigdy nie ma, więc jedyne co, to musimy się do niego po prostu tutaj tepnąć, więc TP Agentix, błagam, żebym ja teraz nie tepnął tego gościa do mnie.
Okej, dobra, nie tepnąłem. What? Ej, on znalazł ametyst! Co jest? Ej, on ewidentnie sobie eksploruje tutaj jakiegoś cave'a, tutaj jakiegoś zombiaka wyjaśnił, nie no, spoko, w ogóle ma silk toucha, bo tutaj leży jakiś ten, więc on pewnie się na to czaił i chyba jest szczęśliwy. Ma trochę lepsze itemki niż ostatnio, jak pamiętam, ale jakbyśmy mogli go jakoś tutaj śmiesznie strollować. Myślę, że zabawne by było, gdybyśmy wzięli tutaj sobie takiego kolegę, takiego mocnego kolegę, okej, hops, i ten kolega by przypadkiem tutaj jakoś zdenerwował naszego kumpla. <laughs> O kurde, nie wierzę, nie wierzę. Ej, gościu musi być naprawdę chyba zdenerwowany teraz. Okej, dobra, skoro to nie zadziałało jakoś, żeby go wkurzyć, to co go by zdenerwowało? Pomyślmy. Ja myślę, że gdybyśmy postawili tutaj właśnie teraz, ops, kolejny creeperek. O, creeperek się tu pojawił, kumpel. Myślę, że możesz go nie zauważyć. A jakby cię wybuchnął? <laughs> Ale on musi być wkurzony tymi creeperami. Naprawdę. On musi być wkurzony, że tutaj się coś takiego dzieje i to ewidentnie. Więc tak, ja tutaj sobie go dalej obserwuję, tylko to jest tak średnio z oświetleniem, jak właśnie widzę, okej. On zbiera całą tą geodę, z tego co mi się wydaje. Dobra, musimy go jakoś od tego powstrzymać, bo jeżeli on będzie sobie to tak cały zbierał, no to takie trochę nudne, dobra. Myślę, że nikt nie uwierzy, że trzy creepery mogą się zespałnić w jednym miejscu. On jeszcze nie wie o tym, co go czeka. Hops! Leci jeden. <laughs> O nie! Ej, dajecie! Dajesz, creeper! Creeper, wybuchaj! Oj. On chyba nie jest zbyt szczęśliwy z tego, co się tutaj dzieje. On chyba nie jest zbyt szczęśliwy. Wow! Ej, on prawie buchnął. On prawie buchnął, dobra. Ty, sprytnie. Wyjaśnił sobie jednym inne. To jest całkiem mądre. Ej, ziomki, słuchajcie, ogółem wpadłem na ultra śmieszny pomysł, mianowicie ten gościu tutaj ewidentnie kopie też jakieś inne rzeczy, właśnie przestał kopać tą geodę, więc dlatego się ruszyłem, ale wpadłem na pomysł, żeby w tym miejscu, mimo tego, że może to jest poziom, na którym z tego co mi się wydaje diaksy nie wystąpią, szybko zrobić diaksiki, a po sekundzie zamienić je na jakiś węgiel, więc słuchajcie, robimy to, robimy to, okej? Ja już sobie przygotuję tylko komendę na usunięcie ich, cyk, cyk, cyk. Okej, i tutaj jeszcze robimy cyk. Okej, on tu zaraz będzie, mamy sekundy. Mamy sekundy, dobra, z tego miejsca do tego miejsca, hops, hops. Bierzemy sobie teraz coal. O nie, o nie, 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 gościu, coal ore, okej, hops. Oj, on wysadził sobie diaksy. Tak, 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 tak. Nie, nie możemy tak tego zniszczyć, bo... Ale ma farta gość. Nie mogliśmy tego mu tak zniszczyć, bo on właśnie jakby ma tutaj, jak to wam powiedzieć, ziomki, słuchajcie, on po prostu już to widział. On nie mógł tego prawa po prostu nie ogarnąć, więc musimy znaleźć jakieś kolejne miejsce, ale On się cieszy. Dobra, dajmy mu się pocieszyć, niech się chłopak cieszy. Okej, tutaj dalej ten cave jakoś idzie, więc ja zaraz tutaj przyszykuję na niego pułapkę. Okej, ziomki, więc jak widzicie, on idzie tutaj, wydaje mi się, że najprawdopodobniej pójdzie prosto. Ja już tutaj mam przygotowaną komendę właśnie na to, żeby <laughs> zamienić to na węgiel, jak on tylko się ucieszy, więc oj, skończyła mi się niewidka, skończyła mi się niewidka, a to niedobrze, a to niedobrze, że mi się niewidka skończyła, musimy ją wypić. No i ziomki, słuchajcie, on tu idzie dalej i ja mam nadzieję, że on już to widzi, on już to widzi, on już się nie to... Nie, zbieramy, zbieramy. <laughs> Ale on musi być zdziwiony. On nie wie, co tu się dzieje. Ej, ziomki, on napisał admin. On napisał M admin. On jest ewidentnie zdziwiony. Chyba mam jakieś zwidy. <laughs> Ale nikogo nie ma na serwerze, ziom. Nikogo. Autentycznie zero osób jest oprócz nas. Więc dlatego, że masz zwidy, ja myślę, że to jest dobry pomysł. Hops, tu ci buchnął creeper. A tu ci... Dobra. Myślę, że skończmy go straszyć może tymi creeperami. Ja bym teraz przeszedł na takie bardziej pokojowe rozwiązania jak szkielet. Szkielet na przykład jest bardzo pokojową istotą, która myślę, że może go dosyć wkurzyć, więc serio. Serio, serio, on tutaj jest już na pewno zdenerwowany. On ma tą tarczę, on dzięki niej zyskuje bardzo dużo, ale nie, na pewno nie zyskuje tego, że creeper go tu atakuje. Ej, ale on musi być wkurzony. Ja bym się na maksa wkurzył, gdybym takie coś zobaczył. No i dobra, ziomki, skoro on już tutaj tyle przeszedł, okej, dziwne, dużo mobów. No ja nie wiem, czemu jest ich tak dużo. Nie wiem, czemu ich jest tak dużo, ale jakiś tego powód musi być. Okej, ziomki, słuchajcie, ogółem ja szybko wyleciałem na górę, zanim on się wykopał, bo widziałem, że się kopie. On jest gdzieś w tamtej okolicy. No i ziomki, słuchajcie, słuchajcie. Tu jest jego domek, idziemy go zwiedzić, więc tak, otwieramy tu drzwi i co to jest za zejście? Co to jest za zejście? Ja to zaraz obczaję. Posłanie Rysia, posłanie Stasia, posłanie Wiesia, okej. Tu jakaś drabinka. Zostaw buty. Zostaw buty. Czy ta skrzynka jest pusta, czy... No ona jest oczywiście pusta, no bo jak może być skrzynka z buta? Tu ma lodówkę, tu praktycznie nic nie ma. Tu praktycznie nic nie ma. On musi mieć gdzieś te skrzynki gdzie indziej poustawiane, bo serio, tu jest ultra pusto, okej. Butów się nie zdejmuje, kolego. Okej, tu ma jakąś farmę ze zwierzątkami. Tutaj ma bardzo dużo tych właśnie diamentów, jakby tych nowych. I serio, on widziałem, że ma Silk Toucha, więc serio tutaj to mógł wykopać sobie, ale naprawdę tego jest dużo. On się tutaj chwali, patrzy, ja to mam. Nie no, serio, to jest taki typowy, typowy jeden z pierwszych domków, jaki można mieć. Tutaj to gościu, nie chcę cię wyjaśnić. Nie chcę cię wyjaśnić, naprawdę. Oj, oj, szybko naprawiamy. No i dobra, musimy obczaić, gdzie teraz jest kopcik. O!
O! O! Gościu wysadził nowy budynek i... Czy on to naprawi? Czy to tak oleje? On to tak olał. Okej, dobra, i co on robi? On... Nie. Nie, nie zrobiłeś tego. Czy on się nie odbił od tego? Okej, dobra, on tu... To są jego skrzynki? Co? Nie, no nie mogą być jego, to muszą być jakieś miejskie, nie ma bata, przecież tu jest tyle tych... I teraz będzie wchodził, zeskoczył tu sobie... <laughs> Mi by się po prostu nie chciało, powiem wam szczerze. Najzwyczajniej w świecie nie chciałoby mi się po tych schodach zasuwać, ale w sumie on szybko po nich leci. Ej, on mega szybko z tego miejsca wyszedł. To nie jest wcale takie wolne, więc całkiem przyjemnie. Jak na tyle kratek, ile to jest głębokości, ale to nie zmienia faktu, że było to mega dziwne, że tak nagle, nagle zeskoczył. No i dobra, gdzie on teraz się kieruje? On idzie sobie tutaj jakoś nad morze. Ej, ziomki, był ogółem duży przypał, bo mi się teraz niewidka skończyła, ale biorę sobie oczywiście nowiusieńką i ja tutaj widzę, że gościu biegał po mieście i czegoś szukał, tylko co on robi? Co on robi? Co on robi? Ty, on tu ma jakąś skrzynkę i... Co on tu miał? Ej, nie zdołałem tego zobaczyć. Nie zdołałem tego... TNT? On ma TNT, ewidentnie ma w łapie TNT. Tylko co on z nim robi? Przecież... Ziom, ty będziesz teraz szedł może on idzie po prostu kopać, może taką metodę ma. Ale no nie wiem, czy to o to mu chodzi. Nie no, ziomki, naprawdę ciężko mi ocenić, co go... What? What? On wysadza... Co? Co? On wysadza TNT w środku tego wieżowca. On jest jakiś... I to tyle? I to... Nie no, gościu, łap ten dywanik, ale co? Ty wysadziłeś tutaj tyle tego TNT, ale dlaczego? Dlaczego on to sobie jeszcze zbiera? Okej, dobra. I tutaj co on z tym robi? On wybił okno właśnie, czy mi się wyda... A teraz sobie poszedł drzewko. Nie no, gituwa, drzewko poszedłem sobie teraz wziąć. Pewnie jeszcze powie, że to creeper, co? Ej, co on kombinuje? Pewnie się szczaił, że nie ma na serwerze nikogo, ale... Czy on po prostu mnie nie widzi, czy co? Ja nie rozumiem już teraz, bo serio, ostatnio nie widziałem, żeby jakoś reagowali na mnie. Może mnie widzą, ale to udają, żebym... Może to jest jakaś metoda, żeby się nie jakby udają, że to mnie tutaj nie ma. Serio, nie wiem, napiszcie w komentarzach, jak uważacie. W ogóle też możecie pisać na mailu, bo tylko na mailu piszcie nazwy swoich serwerów, a ja może tam wbiję jakoś na odcinku albo na live'iku jakimś, jeżeli będziecie chcieli. No i tak, to i ty, monety <laughs> widziałem.
<sighs> No gościu, to masz teraz problem. To masz teraz problem i to naprawdę, naprawdę duży. Więc tak, lecimy za nim, lecimy go szpiegować dalej, bo to jest masakra, co gość robi. To jest masakra, ja nie spodziewałem się tego kompletnie. Więc tak, co on tutaj kombinuje? Ej, on tu robi jakąś kolejną skrzynkę? Czy co on robi? Ej, nie mam pojęcia. Czy on wysadza tego biednego villagera? What? Ej, on to serio robi, on to serio robi. Gościu, zostaw tego zioma, nie No. No dobra. Dobra, myślałem, że on robi jakąś w ogóle kolejną tajną skrzynkę i okazało się, że to jakoś nie za bardzo prawda, więc tak. Może on tutaj leci... Nie no, serio, nie mogę się tak domyślać, bo serio, ciężko mi jest zgadywać, co on tak właściwie robi, ale przyznam wam, jest to ultra ciekawe, co on właściwie może kombinować, okej? Albo tak byśmy uderzyli golemika. Ty, a może masz lagi, gościu? Coś cię laguje mocno. Coś cię laguje. Naprawdę, coś cię laguje. No gościu, ale ty masz lagi. Co jest? No ale masz lagi, byku. Byku, o, znalazł metodę, bo ja nie chcę go wyjaśnić, bo to byłoby już podejrzane, ale gdybym naprawdę coś tutaj się chciał jakoś mu ujawnić, byłoby mega, mega zabawnie, dobra. On idzie sobie na autostradę. W ogóle możemy się dowiedzieć chyba teraz, do czego ona tak służy bardziej, bo serio, ona wydaje się bardzo, bardzo, bardzo długa, tylko czy tak jest rzeczywiście, czy nie? Ej, ja bym tam poleciał, jeżeli to nie... Dobra. To nie jest kawałeczek. To nie jest kawałeczek, ewidentnie, to gdzieś prowadzi. Może niedługo sobie to obczaimy, dokąd tak właściwie, bo na razie to wiemy tyle, że tutaj gościu coś On chce się wyjaśnić? Nie, zrobił water skilla, jaki skiller! What? Ej, dobre to było, dobre. I co, on teraz idzie sobie jakoś po tym mieście? No teraz są mopki, to można mu w sumie już dać creepera jakiegoś, żeby go nauczyć trochę tutaj, trochę jak się powinno zachowywać na takim serwerze. No ale byku, masz niespodziankę. Creeper ci tu buchnął, widzisz? Oj. Oj, kopcik. Ej, serio, może następnym razem uda nam się kogoś innego, ale serio, teraz jest bardzo późno, więc trochę inaczej tutaj się spodziewałem tego, że to będzie wyglądać, bo jest godzina już... O kurde. O kurde, już 27 minut po 24, ziomki. Słuchajcie, jest naprawdę późno. Jest naprawdę bardzo późno. On leci łódką? No po co on leci tą łódką? Ty, on tutaj ma jakieś Jaki farciarz, jak trafił normalnie. Tu jakaś akacjowa łódka w ogóle luksusowa normalnie, łódka premium, bo no jest w totalnie innym kolorze. Ale dobra, co można tutaj...
Co można mu tutaj zrobić takiego? Wiem! A co gdybyśmy mu zrobili apokalipsę zombie na przykład? O, on jest w stanie w to uwierzyć, bo z tego co mi się wydaje, on do końca tej gry aż tak super nie ogarnia. W sensie coś tam umie, ale czy tak super to ja nie wiem, więc tak, zróbmy mu teraz apokalipsę jakąś. Niech się po prostu chłopak zdziwi, co się tu dzieje. Hops, te zombiaki ciągle dostawiam tak z tyłu, tak żeby on tego nie widział. What? On ma metodę na... Ale agent! Ale agent! Wyjaśnił wszystkich jednym hitem! Lol, dobra, w ogóle tutaj lecimy od tyłu, mu stawiamy kolejnego, hops, hops. On musi być mega zdziwiony, bo tu jest w miarę oświetlone to wszystko. Okej, hops. On naprawdę jest tutaj dzielnym wojownikiem, broni teraz miasta, więc serio, no musi tutaj walczyć, musisz walczyć na śmierć i życie, byku, bo inaczej się to źle po prostu skończy. Tutaj widzę, że golemik wyjaśnił mnie, no golem to dobry ziomal, ale on się schował, ewidentnie się schował u góry, żeby nic mu się nie stało. No i w sumie tak samo bym zrobił, tak samo bym po prostu zrobił tutaj. Oczywiście waterskillem poleciał. No i tak, gdzie on może lecieć dalej? O, dobra, ziomki, słuchajcie, gość stał jakieś kilka minut przed drzwiami. Już zastanawiałem się, czy po prostu go nie wyrzucę z serwera. W ogóle mam pomysł. Mam pomysł, wyrzućmy go z serwera, ale w taki śmieszny sposób. Unknown host. O, to jest zabawne, bo gościu będzie miał jako powód wyrzucenia to, że po prostu jest napisane unknown host, czyli taki częsty powód, za który was wyrzuca. Ej, to jest śmieszne. To jest śmieszne, bo gościa teraz wygląda, jakby normalnie wyrzuciło. Okej. Okej, to było zabawne. Wyrzuciliśmy go z serwera rzeczywiście, ale on stał kilka minut przed tymi drzwiami i naprawdę już miałem taki pomysł, dobra, wyrzucam cię, gościu, i tyle, ale okazuje się, że on tutaj jest. Może go tam mama zawołała, cokolwiek, więc tak, ziomki. Ziomki, ziomki, ziomki. Ja teraz idę sobie jakoś właśnie w kierunku tego jego domku i zobaczmy, co on tu kombinuje, bo ja myślę, że on tutaj na chwilkę sobie wbił, ale on tutaj jakoś wbija i co? Gdzie on jest? Ej, on mi zniknął. On tu ma jakieś zejście? Ej, o co chodzi? On tutaj sobie jakoś bardziej właśnie na dół schodzi. Więc ziomki, słuchajcie, jak widzicie, gościu pływa sobie normalnie w wodzie. Nie wiem, czy on chce się utopić, czy co? Jakby nie rozumiem, ale czy on tutaj tą dziurę miał, czy nie? Czy może do niej po prostu przypadkiem wpadł? Fartem zwaterskillował i dzięki temu żyje. Nie mam pojęcia, ale czekam po prostu, jak on stąd wyje już dobrą minutę. Okej, wreszcie, jakby ziomki, serio, ja już miałem tego totalnie, totalnie dosyć. Ile czasu to po prostu trwało?
Wow, w ogóle tutaj villagerzy normalnie śpią. On ich wszystkich pobudził. Jaki złoczyńca, nie no. Nie wierzę w gościa po prostu, ale <laughs> to jest zabawne, to jest naprawdę zabawne. Więc tak, gdzie on teraz właściwie leci? Okej, dobra, więc gość widzę, że tutaj ewidentnie coś stoi, więc może po prostu jak... Aha, nie, dobra, myślałem, że on już awka kolejnego złapał, ale widać, że on tutaj po prostu sobie dalej idzie i co on robi? Okej, okej. I co to jest? Co? O! Skacze znowu kolega tutaj? Czyżby? Czyżby znowu chciał skoczyć tam na dół? No, ja nie wiem, czy to dobry pomysł, gościu. Co on kombinuje? Czy on chce water skilla jakiegoś zrobić? I to ewidentnie tak wygląda, ale mam pomysł na trolla. Mam pomysł na trolla. Mógłbym go tak... <laughs> Nie chciałem, żebyś zginął. Nie chciałem, żebyś zginął, ale mam plan. Niech teraz znikną twoje wszystkie itemki. Ile on tego wszystkiego... Nie, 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 żeby tego na czacie nie było widać. Kurde, ej, błagam. Błagam, żeby tego nie było widać. Dobra, mimo wszystko zbieram to. Muszę sobie ogarnąć komendę na wszystkie achievement. Nie, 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 byku. Gdzie są twoje itemy? Gdzie są twoje itemy? Chyba czemu... 58 TNT. On musiał mieć ponad stack tego, bo możliwe, że mi się nie wszystko zebrało. O kurde, dobra, ziomki, słuchajcie. Słuchajcie, jakby jestem trochę bardzo zdziwiony, bo gość naprawdę ma dosyć dobre itemki, ale a co gdyby mu je teraz tak po prostu powyrzucać? Tak po prostu mu wyrzućmy te itemki, niech się cieszy. Niech się... Błagam, żebym nie wyrzucił ci jajka creepera czy czegoś dziwnego. Mam nadzieję, że tak nie było. A możliwe... On musi być teraz ultra zdziwiony. Co się wydarzyło? On nie wie. On po prostu nie wie, co tu się wydarzyło. Jakby ziomki, ja myślę, że to jest dobry akcent na zakończenie. <laughs> Wyszedł z serwera. On myśli... Okej, myślę, że on już na stałe wyszedł, ale może myśli, że miał jakiegoś laga. Nie wiadomo co, ale ewidentnie musi być zdziwiony, więc ziomki, słuchajcie, w tym momencie po prostu będę kończyć ten odcinek. Jeżeli chcecie więcej odcinków z trollowania, śledzenia, czy po prostu robienia czegoś na tym serwerze tutaj widzów, to koniecznie napiszcie w komentarzu, że chcecie. No i cóż, w tym momencie ja będę po prostu ten filmik kończył. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu tego kanału, najlepiej z dzwoneczkiem i w dodatku strzelcie łapkę w górę, to mega motywuje. Również przypomnę wam tak na szybko o tym, że mam swojego Instagrama, link jest w opisie tego filmu, więc serio, jeżeli jeszcze go nie obserwujecie, koniecznie to zróbcie teraz. Więc cóż, to byłoby na tyle. Ja byłem Agentix, do zobaczenia na następnych filmikach, no i cześć!